Jego są modły uczciwych. dziewięć. Droga grzesznika obrzydła dla Pana, kocha on miłośnika prawości. dziesięć. Dla odstępcy od drogi surowa jest kara, kto karcenia nie znosi, ten umrze. jedenaście. Szeol i otchłań są jawne dla Pana, o ileż bardziej serca synów ludzkich. dwanaście. Szyderca nie lubi upomnień, do ludzi mądrych nie chodzi. trzynaście. Serce radosne twarz rozwesela, gdy smutek w sercu, i duch przygnębiony. czternaście. Serce rozważne szuka mądrości, usta niemądrych sycą się głupotą. piętnaście. Wszystkie dni są złe dla nieszczęśliwego, serce szczęśliwe to uczta wieczysta. szesnaście. Lepiej mieć mało z bojaźnią pańską, niż z niepokojem wielkie bogactwo. siedemnaście. Lepsze jest trochę jarzyn z miłością, niż tłusty wół z nienawiścią. osiemnaście. Człowiek gniewliwy wznieca kłótnie, a cierpliwy spory łagodzi. dziewiętnaście. Jak żywopłot z ciernia, tak droga leniwych, ścieżka uczciwych jest wyrównana. dwadzieścia. Mądry syn radością ojca, a matką gardzi syn głupi. dwadzieścia jeden. Niemądry głupotą się cieszy, rozumny idzie prawą drogą. dwadzieścia dwa. A brak rady unicestwia zamiary, udają się one, gdzie wielu doradców. dwadzieścia trzy. Odpowiedź ust własnych cieszy człowieka, jak miłe jest zdanie stosowne. dwadzieścia cztery. Dla mądrego droga życia w górę, by uniknąć Szeolu, co w dole. dwadzieścia pięć. Pan rozwala dom pysznych, a między wdowy utwierdza. dwadzieścia sześć. Obrzydłe są Panu złe plany, lecz dobre słowa są czyste. dwadzieścia siedem. Burzy się dom przez zyski nieprawe, żyć będzie, kto darów nie znosi. dwadzieścia osiem. Prawe serce rozważa odpowiedź, złością buchają usta występnych. dwadzieścia dziewięć. Od nieprawych jest Pan daleko, modlitwy prawych On słyszy. trzydzieści. Jasne oczy radują serce, radosna nowina odświeża kości. trzydzieści jeden. Ucho posłuszne zbawiennej radzie pomiędzy mędrcami przebywa. trzydzieści dwa. Odrzucić wskazówki to sobą pogardzić, zdobywa się mądrość słuchaniem uwag. trzydzieści trzy. Bojaźń pańska jest szkołą mądrości, pokora poprzedza sławę. jeden. Człowiecze są zamysły serca, odpowiedź języka od Pana. dwa. W oczach człowieka czyste są wszystkie jego drogi, lecz Pan osądza duchy. trzy. Powierz Panu swe dzieło, a spełnią się twoje zamiary.
cztery. Wszystko celowo uczynił Pan, także grzesznika na dzień nieszczęścia. pięć. Obrzydłe Panu serce wyniosłe, z pewnością karania nie ujdzie. sześć. Miłość i wierność gładzą winę, bojaźń pańska ze złych dróg sprowadza. siedem. Gdy drogi człowieka są miłe Panu, pojedna on z nim nawet wrogów. osiem. Lepiej mieć mało żyjąc sprawiedliwie, niż niegodziwie mieć wielkie zyski. dziewięć. Serce człowieka obmyśla drogę, lecz Pan utwierdza kroki. dziesięć. Na wargach królewskich wyrocznia, jego usta w sądzie nie błądzą. jedenaście. Waga i szala to sprawa Pana, jego dzieło ciężarki we worku. dwanaście. Obrzydłe królom działanie nieprawe, bo tron się opiera na sprawiedliwości. trzynaście. Prawe usta królowi są miłe, uczciwie mówiących on kocha. czternaście. Gniew króla to zwiastun śmierci, uśmierzy go człowiek rozumny. piętnaście. W pogodnym obliczu króla jest życie. Jego łaska jak chmura deszczowa na wiosnę. szesnaście. Raczej mądrość nabywać niż złoto, lepiej mieć rozum niż srebro. siedemnaście. Unikać złego to droga prawych, chroni życie, kto czuwa nad drogą. osiemnaście. Przed porażką wyniosłość, duch pyszny poprzedza upadek. dziewiętnaście. Lepiej być skromnym pośród pokornych, niż łupy dzielić z pysznymi. dwadzieścia. Znajdzie szczęście kto zważa na przykazanie, kto Panu zaufał szczęśliwy. dwadzieścia jeden. Kto sercem mądry, zwie się rozumnym, a słodycz warg wiedzę pomnoży. dwadzieścia dwa. Rozum źródłem życia dla tych, co go mają, głupota karą dla niemądrych. dwadzieścia trzy. Od serca mądrego i usta mądrzeją, przezorność na wargach się mnoży. dwadzieścia cztery. Dobre słowa są plastrem miodu, słodyczą dla gardła, lekiem dla ciała. dwadzieścia pięć. Jest droga, co komuś zdaje się słuszna, a w końcu prowadzi do zguby. dwadzieścia sześć. Głód robotnika pracuje dla niego, bo przymuszają go usta. dwadzieścia siedem. Człowiek nieprawy zło gotuje, i ogień mu płonie na wargach. dwadzieścia osiem. Człowiek podstępny wznieca kłótnie, plotkarz poróżnia przyjaciół. dwadzieścia dziewięć. Gwałtownik zwodzi bliźniego, prowadzi na drogę niedobrą. trzydzieści. Kto oczy zamyka, podstęp obmyśla, kto wargi zaciska, dokonał zbrodni. trzydzieści jeden. Siwy włos ozdobną koroną, na drodze prawości się znajdzie. trzydzieści dwa. Cierpliwy jest lepszy niż mocny, opanowany od zdobywcy grodu. trzydzieści trzy. We fałdy sukni wrzuca się losy, ale Pan sam rozstrzyga. jeden. Lepszy jest suchy kęs chleba w spokoju niż dom pełen biesiad kłótliwych. dwa. Sługa rozumny weźmie górę nad bezecnym synem i z braćmi posiądzie dziedzictwo.
trzy. Dla srebra tygiel, dla złota piec, a dla serc probierzem jest Pan. cztery. Nikczemnik zważa na wargi nieprawe, oszust słucha języka przewrotnych. pięć. Kto drwi z ubogiego, znieważa jego Stwórcę, kto cieszy się z klęski, nie ujdzie karania. sześć. Koroną starców synowie synów, a chlubą synów ojcowie. siedem. Nie przystoi głupcowi mowa wytworna, tym mniej możnemu warga kłamliwa. osiem. Dla dającego dar kamieniem szczęścia, gdziekolwiek się zwróci, ma powodzenie. dziewięć. Kto szuka miłości, cudzy błąd tai, kto sprawy rozgłasza, poróżnia przyjaciół. dziesięć. Nagana głębiej działa na mądrego niżeli na głupiego sto batów. jedenaście. Zły szuka jedynie buntu, lecz zwiastun nieszczęścia będzie mu posłany. dwanaście. Raczej spotkać niedźwiedzicę, co straciła małe, niżeli głupiego z jego głupotą. trzynaście. Kto złem za dobre odpłaca, temu zło nie ustąpi z domu. czternaście. Kłótnie zaczynać to dać upust wodzie, nim spór wybuchnie uciekaj. piętnaście. Kto uwalnia łotra i kto skazuje niewinnych, Pan do obu czuje odrazę. szesnaście. Po cóż pieniądze w ręku głupiego? Brak mu rozumu, by nabyć mądrości. siedemnaście. Przyjaciel kocha w każdym czasie, a bratem się staje w nieszczęściu. osiemnaście. Niemądry jest ten, kto daje porękę i kto przysięgą ręczy za bliźniego. dziewiętnaście. Kto lubi kłótnie, grzech lubi, kto podwyższa bramę, szuka zagłady. dwadzieścia. Szczęścia nie zazna serce przewrotne, w zło wpada kto przewrotny w języku. dwadzieścia jeden. Kto zrodził głupca, wiele ma zmartwień, nie cieszy się ojciec nic ponia. dwadzieścia dwa. Radość serca wychodzi na zdrowie, duch przygnębiony wysusza kości. dwadzieścia trzy. Niegodziwiec dar bierze z zanadrza, by ścieżki prawa naginać. dwadzieścia cztery. Przed rozumnego obliczem jest mądrość, lecz oczy głupiego na krańcach ziemi. dwadzieścia pięć. Zmartwieniem ojca syn niemądry, goryczą swej rodzicielki. dwadzieścia sześć. Dla sprawiedliwego i kara grzywny niedobra, zbicie rózgą zacnego to przeciw prawości. dwadzieścia siedem. Rozsądek posiadł, kto w słowach oszczędny, kto spokojnego ducha roztropny. dwadzieścia osiem. I głupi, gdy milczy, wydaje się mądrym, kto wargi zamyka bezpieczny. jeden. Za żądzą idzie odludek i z każdą radą wojuje. dwa. Głupi nie lubi się zastanawiać, lecz tylko swe zdanie przedstawić.
trzy. W ślad za występnym idzie pogarda, wraz z godnym pogardy hańba. cztery. Słowa ust ludzkich są wodą głęboką, potokiem obfitym jest źródło mądrości. pięć. Niedobrze winnego popierać, krzywdząc prawego w sądzie. sześć. Wargi głupiego prowadzą do kłótni, jego usta wołają razy. siedem. Usta głupiego są jego zgubą, a wargi pułapką na jego życie. osiem. Słowa donosiciela są jak smaczne kąski, zapadają do głębi wnętrzności. dziewięć. Nawet ten, kto w pracy opieszały, jest bratem niszczyciela. dziesięć. Potężną twierdzą jest imię Pana, tam prawy się schroni. jedenaście. Majetność bogacza jest mocną warownią, murem wysokim w jego mniemaniu. dwanaście. Przed upadkiem serce ludzkie się wynosi, lecz pokora poprzedza sławę. trzynaście. Odpowiedzieć, nim się wysłucha, uchodzi za głupotę i hańbę. czternaście. Duch ludzki zniesie chorobę, lecz złamanego ducha któż dźwignie? piętnaście. Serce rozumne zdobywa wiedzę, a ucho mądrych dąży do wiedzy. szesnaście. Dar człowieka toruje mu drogę i do możnych go prowadzi. siedemnaście. Pierwszy ma rację w swej sprawie, lecz przyjdzie przeciwnik i poprawi go. osiemnaście. Losem łagodzi się spory i rozstrzyga pomiędzy możnymi. dziewiętnaście. Brat obrażony trudniejszy do zdobycia niż miasto warowne, a kłótnie jak zawory w twierdzy. dwadzieścia. Owocem ust nasyci człowiek wnętrze, pożywi się plonami swych warg. dwadzieścia jeden. Życie i śmierć są w mocy języka, jak kto go lubi używać, tak i spożyje zeń owoc. dwadzieścia dwa. Kto znalazł żonę dobro znalazł i zyskał łaskę u Pana. dwadzieścia trzy. Płaczliwie prosi ubogi, a bogacz twardo go zbywa. dwadzieścia cztery. Na bliźnich polegać to siebie zgubić, czasem przyjaciel przylgnie nad brata. jeden. Więcej wart biedak, co żyje uczciwie, niż głupiec o ustach kłamliwych. dwa. I gorliwość niedobra przy braku rozwagi, błądzi, kto biegnie za prędko. trzy. Głupota człowieka niszczy mu drogę, a serce na Pana się gniewa. cztery. Bogactwo zyskuje wielu przyjaciół, biednego opuszcza najbliższy. pięć. Fałszywy świadek nie ujdzie karania, kto kłamstwem oddycha, nie zdoła się wymknąć. sześć. Wielu schlebia możnemu, każdy jest bliski temu, kto daje. siedem. Biedaka wszyscy bracia nie lubią, tym bardziej najbliżsi stronią od niego, on szuka słów, ale ich nie ma.
osiem. Kto nabywa mądrość, ten siebie kocha, kto strzeże rozwagi, ten dobro zdobędzie. dziewięć. Fałszywy świadek nie ujdzie karania, zginie kto kłamstwem oddycha. dziesięć. Nie przystoi głupiemu opływać w rozkosze, tym bardziej słudze kierować panami. jedenaście. Rozważny człowiek nad gniewem panuje, a chwałą jego zapomnienie uraz. dwanaście. Jak ryk lwa, tak zagniewanie króla, jego życzliwość jak rosa na trawie. trzynaście. Strapieniem dla ojca syn głupi, a rynną wciąż cieknącą kłótliwa kobieta. czternaście. Dom i bogactwo dziedzictwem po przodkach, lecz żona rozsądna darem od Pana. piętnaście. Lenistwo pogrąża w ospałość, głód cierpi dusza niedbała. szesnaście. Strzec przykazań to chronić swe życie, kto gardzi powagą, zginie. siedemnaście. Pożycza samemu Panu kto dla biednych życzliwy, za dobrodziejstwo on mu nagrodzi. osiemnaście. Ćwicz syna, dopóki jest nadzieja, nie unoś się aż do skrzywdzenia go. dziewiętnaście. Za mocny gniew należy się grzywna, a chcąc go wyrwać, jeszcze go wzmożesz. dwadzieścia. Posłuchaj rady, przyjmij naukę, abyś był mądry w przyszłości. dwadzieścia jeden. Wiele zamierzeń jest w sercu człowieka, lecz wola Pana się ziści. dwadzieścia dwa. Bezczynność człowieka jest jego wyrzutem, od nierzetelnego lepszy jest ubogi. dwadzieścia trzy. Bojaźń pańska prowadzi do życia, klęska nawiedzi tego, kto lubi spać długo. dwadzieścia cztery. Leniwy wyciągnie rękę do misy, ale do ust jej nie doprowadzi. dwadzieścia pięć. Zbij szydercę, a prosty zmądrzeje, upomnij mądrego, a nabędzie karności. dwadzieścia sześć. Kto ojca znieważa, a matkę wypędza, jest synem bezecnym, zhańbionym. dwadzieścia siedem. Zaprzestań, synu, słuchać pouczeń, a zbłądzisz bez słów rozsądku. dwadzieścia osiem. Świadek bezecny drwi sobie z prawości, usta występne grzech pożera.